W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W drodze do Emaus. Droga bywa różna. Można i w drodze zachorować. Ale nie wiem, czy wiesz, że niedziela to jest pierwszy dzień tygodnia. W związku z tym, jeśli ta droga do Emaus w tym tygodniu jest właśnie rozważanie i po niedzieli, to też tak może być. Nie wiem, czy wiesz, że kiedyś Bóg stwarzał, stwarzając świat, człowieka, siódmego dnia odpoczął. Ale ten proces zmienił się, kiedy Jezus przyszedł na świat i zmartwychwstał. I dlatego my, chrześcijanie, jako pierwszy dzień tygodnia świętujemy niedzielę. Dzień, w którym Jezus zmartwychwstał. Odwrócone. To, co najważniejsze na samym początku. I dlatego prawdziwy kalendarz katolicki, chrześcijański jest taki, że niedziela jest na początku. Odwrotnie. Widziałeś taki kalendarz? Zwróć uwagę. To jest prawdziwy kalendarz katolika. Niedziela na pierwszym miejscu. No ale dobrze, idźmy w naszej drodze do Emaus. Niedziela jedenastego sierpnia. Jesteśmy prawie że w połowie sierpnia. Nie wiem, czy czytasz Słowo Boże i co czytasz? Ale weź sobie to drugie czytanie z tej niedzieli. List do Efezjan, rozdział czwarty, wers od trzydziestu, rozdział piąty, wers, yy, rozdział, yy, Efezjan, rozdział piąty, wers drugi. Tak jak jest w tym czytaniu niedzielnym. Przeczytam go w całości, ponieważ ta całość jest niezwykła. Weź sobie to słowo na dziś, w sierpniu, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, w tym, co się dzieje, w tym, co słyszysz, jak list Boga do ciebie teraz. Posłuchaj. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Ty i ja dzisiaj jesteśmy Efezjanami. Bracia, nie zasmucajcie Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia.
Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie tak, jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jako dzieci umiłowane, i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i dani na woń miłą Bogu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Nie wiem jak ty, ale ja tu nie potrafię nic dodać. Te słowa są listem Boga na dziś do nas, umiejscowionym w czasie i przestrzeni. I taka tylko refleksja. Wiem, że wielu ludzi próbuje rozeznać obecne listy Boga, obecne słowa prorocze, które są prawdziwe. Mnie najbardziej zadziwia to, że wielu słucha tych czytanych przez sztuczną inteligencję, pięknie oprogramowanych przez sztuczną inteligencję. To nie to, to nie to. Znaleźć prawdę. Jaka jest właśnie prawda? Dam świadectwo na koniec. Dwie osoby, które nie czytają żadnych słów proroczych obecnych. Codziennie na mszy karmią się Słowem Bożym i ciałem Jezusa Chrystusa, żyjąc w łasce uświęcającej. I co? Te osoby w kontakcie mówią: wiesz, ja wiem, jaki teraz jest czas. Wszystko wiem. Jestem przygotowana, ja to czuję. Ja to wiem. Bóg mówi. To jest niezwykły list do Efezjan, ten fragment z tej niedzieli, na ten czas. Niech tak się stanie w moim i Twoim życiu, byśmy naśladowali Boga. Amen.